Jest sobota piętnastego lutego i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych. I dla tych, którzy jeszcze nie oglądali żadnego odcinka na tym kanale, to informuję, że odbywa się tutaj rozwiązywanie quizów filmowych. Tyle mam do powiedzenia. Kilka jest takich, które pojawiają się raz dziennie, dlatego też odcinek wychodzi raz dziennie, ale mamy też quizy ze strony Sporcle, która jest katalogiem historycznym quizów i będziemy dowiadywać się dzisiaj o prawdziwych osobach, które były mm, grane w filmach przez jakichś aktorów, tym razem w latach pięćdziesiątych i siedemdziesiątych. Ale na początek Cinematrix, gdzie mamy sześć podpowiedzi i dziewięć kratek do wpisania tytułów filmowych. To nie jest tylko tak, że jeden tytuł filmowy pasuje, wręcz przeciwnie, może być kilka. Pod warunkiem, że zgadza, że pasują jakby obie podpowiedzi, które są tutaj jakby wytycznymi dla danej, danej kratki. Podwójna litera w tytule i przez podwójną literę podpowiedź ma na myśli to, że tak jak tutaj to T i T, dwie litery takie same muszą stać koło siebie. Tytuł zawiera słowo The. Data premiery to dwa tysiące dwa tysiące dziewięć i mamy zestawy aktorów i aktorek. Tina Fey albo Jimmy Fallon, Seth Meyers albo Amy Poehler, Dan Aykroyd albo Jane Curtin. I tutaj oczywiście odwołujemy się do tego, <clears throat> że Saturday Night Live skończyło pięćdziesiąt lat w ten weekend. Odbył się wielki koncert i ogólnie rewia, gwiazdy wystąpiły te, które były, no więc teraz musimy zgadywać filmy z tymi postaciami, z tymi aktorami. Podwójne litery w tytule i Jimmy Fallon. Może zrobię, może zrobimy Football Fever? Fever Pitch? Dobra, nie pasuje. Ale jest szansa, żeby, że Fever Pitch było tutaj. Tak jest, Jimmy Fallon i Drew Barrymore w filmie o baseballu, adaptacja Nicka Hornby'ego. Film tutaj był o baseballu, a oryginalny jest oczywiście o piłce nożnej. Tytuł zawiera The. Spróbuję zrobić The Date Night z Tiną Fey. Nie, jest po prostu Date Night. No to, no to lipa. Mean Girls. Nie ma, nie ma The. Jimmy Fallon. Nie pamiętam Jimmy'ego Fallona, żeby wystąpił w jakiejś wielkiej ilości filmów. Tina Fey też nie pamiętam. Sisters? The Sisters? Coś takiego? Mm, dobra, podwójne litery w tytule chyba nie. Nie wymyślę tego raczej na szybko, więc wolę przejść dalej. Seth Meyers i Amy Poehler. O, ludzie. Tu możemy wpisać Mean Girls. <coughs> Amy Poehler też bardziej oczywiście kojarzę z telewizji. Tytuł zawiera The.
Seth Meyers. Ojej, Dan Aykroyd albo Jane Curtin. Nie wiem, jak wygląda Jane Curtin, więc wszystko musi się oprzeć na, na Danie Aykroydzie, a będzie to bardzo, bardzo trudne. Spies Like Us. Caddyshack. Czy Dan Aykroyd gra w Caddyshacku? Byłbym zdziwiony, jak nie, ale kto tam, kto tam wie tych ludzi. The Great Outdoors. Dobra, tutaj już go mamy. Um, Coneheads, ale nie mamy, nie mamy słowa D. Kiedyś Dan Aykroyd był wszystkim, a teraz nie mogę sobie przypomnieć. No dobra, zostawiam to, bo szczerze mówiąc nie wiem, jeśli chcę się dowiedzieć, jakie... Admission to są najpopularniejsze odpowiedzi, jakby co. Admission absolutnie nie znam. Invention of Lying, ok, nie wiedziałem, że w tym gra. Wet Hot American Summer, faktycznie. <clears throat> To jest Baby Mama, ok. Ghostbusters dwa. A, i tutaj dwa jako, ok, w ten sposób jest traktowane. I The Blues Brothers, mój, e, mój duży błąd. E, dobra, ok, przechodzimy do Moviedle. Mamy sekundowe streszczenie filmu wizualne, film ściśnięty do, do kilku klatek i zgadujemy jego tytuł. Na razie nic nie widziałem, a ponieważ było ciemno, to wpisuję film Narc. Teraz będziemy mieli dwie sekundy. Hmm. Nie wiem, czemu wydawało mi się, że widzę Nicolasa Cage'a. Trzy sekundy teraz. Teraz już będziemy mieli czas na to, <laughs> żeby spojrzeć co... Na razie nie mam, nie mam pomysłu, więc pierwsze rzeczy, które przychodzą mi do głowy, zostają wypowiedziane. Mówi teraz cztery sekundy. Czy to jest Godzilla? Ale nie było ani sekundy pokazane z potwora, ale dobra, okej, jest. I jest to Godzilla Rolanda Emmericha z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Tym razem mamy tutaj Central Park, tak mi się wydaje. dwudziestego siódmego kwietnia, szósta czterdzieści dwa. Z jakiegoś powodu, kiedy Harry poznał Sally, mimo że oczywiście to nie to. Okej. Głowa, głowa Statuy Wolności leży na ziemi. Tak jest, mamy Cloverfield, czyli film z, nakręcony kamerą z ręki o, o wielkim potworze, który wszyscy byli obrażeni. Pisał go między innymi Drew Goddard, odpowiedzialny też za The Cabin in the Woods. No i <laughs> wystartował franczyzę, co też jest ciekawe. Drugi film jest dosyć dobry. Ten, który z Johnem Goodmanem dzieje się pod ziemią.
Ten tego trzeciego już nie widziałem. Wrzesień siódmy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy informację o tym, ile zarobiły do tej pory, ile zarobiły w danym tygodniu. I widzimy, że mamy jakiś hicior od Jerry'ego Zuckera. Jerry Zucker i Patrick Swayze. Podejrzewam, że jest to Uwierz w ducha. Universal, dwadzieścia cztery miliony. Zniszczyli wszystko, co miał i wszystko, czym był. Teraz yy, yy, zbrodnia ma nowego wroga, a sprawiedliwość ma nową twarz. Darkman? Tak jest. Liam Neeson jako superbohater w filmie Sama Raimiego. Warner Brothers, siedemdziesiąt jeden milionów. Gra Harrison Ford i Brian Dennehy. Zobaczymy, czy to jest Czas Patriotów. Jeśli nie, to... I reżyseruje Alan J. Pakula. Niektórzy ludzie zamordowaliby dla miłości. I Raul Julia. Nie wiem, który to jest film. Presumed Innocent. Ok. Niedawno, niedawno zremakeowany z Jake'em Gyllenhaalem. Columbia Pictures, czterdzieści cztery miliony. Niektórych linii nie powinno się przekraczać. Kiefer Sutherland, Julia Roberts i Kevin Bacon. O wow. E, Flatliners. Też, też zremakeowane kilka lat temu z zupełnie inną obsadą. Wtedy dosyć młodzi ludzie występowali w tym horrorze Joela Schumachera, który nie jest jakoś specjalnie ciepło przyjmowany, no ale wystartował kilka karier, albo przynajmniej popchnął je do przodu. Charlie Sheen. Zobaczymy, czy jest szansa na Hot Shots. A jeśli nie Hot Shots pierwsze, to część druga, part two. Charlie Sheen i Emilio Estevez, czyli jego brat, i Leslie Hope. Okej. Dwóch, dwie osoby odpowiedzialne za wywożenie śmieci, którzy wiedzą, że coś jest nie tak. Reżyseruje Emilio Estevez. Nie mam pojęcia. Men at Work. Okej. Plakat jest nieźle zmyślony. Tutaj ciekawie się prezentuje ten, to negatywna prze-, a, jest to negatywna przestrzeń nad tym trupem. Wygląda jak, jakby miało być jakimś takim mm, pytaniem w stylu, czy co widzisz za złudzenie optyczne tam. A my przechodzimy dalej. Cine to Nerdle. Mamy najpierw na początek szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy wszystkie podpowiedzi tak, żeby cztery dotyczące jednego filmu znalazły się w jednym rzędzie albo w jednej kolumnie. doktor Seuss i Top Hat. Nie, inaczej, bo chciałem od razu z, i Mike Myers, to chciałem zrobić The Cat in the Hat.
Dobra, zrobimy jeszcze inaczej. John Carpenter, Shapeshifter i Thing to jest oczywiście The Thing na Antarktyce. Max the Dog, Lewis Carroll, Tim Burton, Mad Hatter. Będzie Alicja w Krainie Czarów. Aha, Gold Spy i Beyoncé to jest... Potrzebujemy Mike'a Myersa raz jeszcze. Tu może zrobimy. Aha, nie, tego Mike'a Myersa możemy sobie przesunąć tutaj. I Top Hat. Okej, Thing, nie wiem, o co chodzi z The Thing, ale Christmas, doktor Seuss i Max, uh, The Dog i Two Sizes Too Small to jest Grinch. Mad, Lewis uh, Burton, Top Hat i uh, Lewis, <laughs> Lewis Carroll i Tim Burton to jest Alicja w Krainie Czarów. Przechodzimy do drugiego quizu z serii Cine to Nerdle, gdzie mamy szesnaście tytułów filmowych i zgadujemy pięć motywów, które łączy po cztery filmy. Dungeons and Dragons. O co bym tutaj chciał wyjść z tego? <clears throat> Nie mam na razie żadnego <clears throat> dużego pomysłu. The Other Guys. Z Will Ferrell i Mark, Mark Wahlberg. The Favorite. The Lobster. Eva Mendes. Pasuje mi do czegoś. Eva Mendes jest też, jest też w The Other Guys. I w Ghost Riderze. Battle Los Angeles to brzmi trochę jak Aaron Eckhart. The Fountain. Mm. Próbuję jeszcze Rachel Weisz tutaj gdzieś wcisnąć. Tak, Get Smart. I w Lobsterze jest. U, nie jest w Lobsterze? Huh. Mila Jovovich może? Nie. Resident Evil, Battle Los Angeles i Dungeons and Dragons. Michelle Rodriguez. To było Furious siedem. Nie, mamy Returns, to chcemy. The Fountain i The Lobster i teraz u. Tak, tu mamy Rachel Weisz i mamy Anne Hathaway. Okej. O, okej. I teraz pytanie brzmi, czy będzie, że grają naprzeciwko swojej, o swojego obecnego męża albo partnera raczej. Muszę powiedzieć, że nie mam The Favorite. The Mummy Returns, Get Smart i Furious siedem. Nie jestem pewien. A, jest Dwayne Johnson w tych wszystkich filmach. No dobra. W The Other Guys go nie ma za długo, bo skacze w krzaki razem z Samuelem Jacksonem. E, dobra, a teraz przechodzimy do znanych, e, e, znanych, znanych osób, które były grane przez mężczyzn w latach pięćdziesiątych. E, po czterdziestych i czterdziestych przechodzimy dalej. The Magnificent Yankee. E, chciałem tutaj może Edison? Nie. Thomas wpiszę. Quo Vadis. Peter Ustinow gra Nerona. Marlon Brando, który wygląda jak Pedro Pascal <laughs> z tym wąsem, gra Yankee Doodle Dandy. Gra... Huh. Richard Burton gra Marka Antoniego? Cezara? Kogo grasz tutaj, chłopiec z tych rzymskich? Wpiszę samo Antony. Eee, Oktawian? Nie. James Stewart gra jakiegoś znanego muzyka, którego nie rozpoznaję. James Cagney. Nie wiem. Laurence Olivier gra Henry the Eighth. Gra Richarda. O, dobra. Uff, samo Richard wystarczyło. Gunfight at the OK Corral. E, czy tam był Wyatt Earp? Nie. Czy tam był Ned jakiś? Nie. The Vikings. Ernest Borgnine gra Odyna. Gra... Ej. A jakbyśmy tutaj wpisali Caligula, a jakbyśmy wpisali August, a jakbyśmy wpisali, żeby ten Frank Thring może gra um, Claudiusza, nie, może gra... Kurde, dwóch wpisałem tylko, Neron i, i Król Ryszard. Okej, Justice Oliver Wendell Holmes, nie było szans. Emilio Zapata, znam nazwisko, ale nigdy bym się nie skapnął. Marcellus Gajo nie ma szans. Glenn Miller nie ma szans. Ten Doc Holliday może, może, bo pamiętam go z filmu Tombstone. I Ben Hur oczywiście. Poncjusz Piłat, a Ragnara Lodbroka nie znałem. Więc teraz panie. Jesteśmy w latach siedemdziesiątych, więc może uda się, <laughs> może się uda coś tam więcej, ale też wydaje mi się, że będzie dosyć, dosyć ciężko. Diana Rigg, e, znana z Gry o Tron, ale nie tylko, gra w Juliuszu Cesarze, Cesarzu Kleopatrę? Nie.
Janet Suzman gra Elizabeth. Gra Diana. Gra Billie Holiday. Uff, jedno, dobra, udało się. Jesus Christ Superstar, mamy znowu Mar- Marię Magdalenę. Lenny. Lenny. Valerie Perrine gra nie wiem kogo. Jakąś komiczkę, może śpiewaczkę. The Happy Hooker, Lynn Redgrave, nie wiem. Może tutaj jest wreszcie ta Calamity Jane, którą próbuję trafić już od dawna, ale widzę, że jej nie ma. Julia. I Jane Fonda gra, nie wiem. Reiko O'Hara też nie znam z Shogun Samurai i Caligula Octavia. Julia, Julie, Agrippa. Też dwie osoby. Może, może im dalej w las, tym, tym łatwiej mi będzie, ale dowiemy się czegoś. Portia, Empress Alexandra, Honey Bruce, Xaviera Hollander, Annie Oakley, Lillian Hellman, Izumo no Okuni i Drusilla. Bez szans, żebym którekolwiek tutaj, ale Honey Bruce, jak rozumiem, to jest od Lenny'ego, czyli pewnie partnerka Lenny'ego Bruce'a. Postać Lenny'ego Bruce'a bardzo ciekawie też przedstawiona w filmie, przepraszam, w serialu Marvelous missus Maisel, który, e, który uważam, że jest bardzo dobrze napisany, może nie zakończył się jakoś tak super, ale myślę, że warto, zwłaszcza że to jest taki serial, którym wszystko dzieje się na wysokim tempie i utrzymuje dobry poziom humoru, a przynajmniej takie mam wrażenie. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i poznanie kolejnych prawdziwych osób, które istniały, a których nie znałem. I zapraszam na następny odcinek już jutro. Pa!